Dzisiaj przybyłem do miejscowości Oisterwijk pomiędzy Tilburgiem i Boxtel w Holandii. Będę tutaj przez tydzień, co mnie bardzo cieszy, gdyż mamy tutaj bardzo ciekawą linię kolejową, po której poruszają się pociągi towarowe z portu Antwerpii i Rotterdamu w kierunku Venlo przy granicy niemieckiej oraz lokalny ruch kolejowy. Są tu zwykłe pociągi regionalne, jak również Intercity i CRM-y w różnych konfiguracjach, także będzie ciekawie. Tutaj po lewej i po prawej stronie w kierunku tutaj na Tilburg widzimy semafory sektorowe i tutaj w kierunku na Boxtel z drugiej strony, tam w oddali też. I to w połączeniu <clears throat> z aplikacją mobilną, na której śledzimy pasażerski ruch kolejowy. Możemy sobie łatwo czytać ruch kolejowy i rozpoznawać, czy zajętość toru spowodowana jest obecnością pociągu osobowego czy towarowego. Zapowiada się ciekawy tydzień, pogodę mamy ładną, bezchmurną wręcz, więc od jutrzejszego popołudnia zaczniemy kręcić jakieś filmy. Pozdrawiam z Holandii.